Każdy, kto choć raz w życiu przeczytał jakąś powieść na temat outsidera, chociażby Mdłości Sartre'a, zauważył pewną charakterystyczną cechę, jaką wykazuje typowy outsider. Tą cechą jest poczucie odrealnienia. Poczucie, że stoi on gdzieś z boku. To tak trochę jak bohater klasycznych powieści outsidera przez dziurkę od klucza obserwuje świat, który znajduje się gdzieś z zewnątrz. Że on jest tylko obserwatorem tego świata, ale nie jest do końca jego uczestnikiem. I to poczucie odrealnienia jest taką jedną z najbardziej charakterystycznych cech, jaką można doświadczyć, będąc w depresji. Depresja jest takim stanem, kiedy ten cały nasz świat zaczyna wyglądać zdecydowanie nierealnie. Chociaż wszystkie postaci, drzewa, otoczenie, wszystko jest dokładnie takie samo, jakie było, to osoba chora na depresję ma wrażenie, że ten świat nie jest realny, że ona nie jest jego częścią. Czuje w sobie oddzielenie, czuje w sobie wyalienowanie. Często ten świat zewnętrzny będzie się wydawał wrogi i będzie powodował jej niepokój, szczególnie ludzie. Często będzie miała takie wrażenie, że świat jest jakby za szkłem. Sam będąc w depresji miałem takie wrażenie, że ten świat, owszem, on istnieje, ale w momencie, gdy ja chcę go dotknąć, to zbliżam się do jakiejś tafli szkła, przez którą nie jestem w stanie się przebić. I problemy innych ludzi, rozmowy innych ludzi, one odbywają się jakby w troszkę innym wymiarze. One nie do końca mnie dotyczą. I trudno to do końca racjonalnie wytłumaczyć. Tak prawda, nie da się tego racjonalnie wytłumaczyć, ponieważ racjonalnie rzecz biorąc nic się nie zmieniło. Tak? Dotknęła nas jakaś choroba, jesteśmy w jakimś innym stanie psychicznym, natomiast cały świat przecież się nie zmienił, to tylko my się zmieniliśmy, no ale my patrzymy na świat przez nasz umysł, przez nasze oczy, a nasz umysł w tym momencie zaczyna grać trochę w taką gierkę, która właśnie polega na tym poczuciu odrealnienia, na tym poczuciu, że nagle wchodzimy w taką profil klasycznego outsidera, który stoi gdzieś z boku, który ma to poczucie nierealności świata. I to jest trudne, ponieważ będąc w takim poczuciu, bardzo trudno zinterpretować otaczający nas świat pozytywnie. On będzie wyglądał trochę wrogo, trochę groźnie, może się wydawać nam zupełnie wrogi, gdy będziemy już w jakimś bardzo złym stanie. Natomiast człowiek ma jednak jakąś pierwotną potrzebę bycia uczestnikiem tego świata, a depresja sprawia, że troszkę stajemy z boku. Ale ma to też jedną zaletę, mianowicie w depresji dzięki temu, że stajemy trochę z boku i mamy to poczucie odrealnienia, jesteśmy w stanie dostrzec o wiele więcej rzeczy. Osoba chora na depresję ma o wiele większą wrażliwość, jest o wiele bardziej wyczulona na wiele bodźcy.
Co też ma swoją dobrą stronę, ale też złą stronę, ponieważ w momencie, gdy my jesteśmy bardziej wrażliwi na różne bodźce, to jesteśmy też bardziej wrażliwi na zranienia, więc o wiele łatwiej zranić osobę, która choruje na depresję. Czasami słowo, jedno zdanie, które w normalnych warunkach było zupełnie neutralne albo nawet pozytywne dla takiej osoby, może się okazać być zinterpretowane jako atak. Ona jeszcze ci o tym nie powie, ponieważ będąc w depresji zazwyczaj jest osobą pasywną, ona będzie unikała konfrontacji. Więc oczywiście no, ma to swoje dobre, ale też złe strony. Tak czy siak to uczucie odrealnienia, uczucie, które doświadczał Neo w Matrixie, gdy zorientował się, że cały świat wokół niego jest jedną wielką iluzją, jest uczuciem, które wystąpi, prawdopodobnie wystąpi w momencie, jeżeli zauważysz u siebie pierwsze symptomy depresji, ponieważ właśnie to poczucie odrealnienia, poczucie nierzeczywistości, poczucie bycia gdzieś z boku, poczucie tego, że świat jest za jakąś taflą szkła, że jest od ciebie oddzielone, jest integralną częścią praktycznie każdej depresji. I pytanie, czy da się z tego coś wyciągnąć? Myślę, że tak. I ja osobiście niemało z czegoś takiego wyciągnąłem, ale to już będzie temat na kolejne nagranie. Pozdrawiam, Bartosz Buśkiewicz.